Kolejny dzień, ja popakowany. Czemu się pakuję, skoro mam tu dwie noce? Sam nie wiem, ale lepiej mieć wszystko pod ręką. Kto wie, kiedy stąd pojadę i czy tu jeszcze wrócę. Pogoda jest piękna. Trzeba iść na śniadanko. Mega ciekawy jestem tych targów, jak to wyjdzie. Ale najpierw trzeba porządnie wstać. No i powiedzcie, że tu nie jest luksusowo. Jak w pałacu.
Do nagrywania?
Ja to bardziej sobie w sumie obiad zrobiłem niż śniadanie, ale spotkałem tu pewnego piekarza z Londynu. Siedział sobie i czekał.
Siemanko.
Także chyba pierwsze w życiu spotkanie z Golden Mike'iem na żywo.
Siema, siema. Pierwsze spotkanie, tak, na żywo.
I z młodym, ale to już nie pierwsze.
Dzień dobry.
Autko sobie przeparkowałem, ale zostaję pod hotelem. Bo po co jeździć i kusić los, jak tu jest bezpieczny, zamknięty parking, no to nie będzie problemu. No tak to człowiek by w stresie siedział, że znowu okradną.
O Jezu, zgubiłem się, nie znalazłem recepcji.
Plan był taki, żeby iść z buta, ale przyjechał Sebastiusz, który tak czy inaczej będzie jechał. No to się zabiorę, czemu by nie.
Dobrze wiedziałeś, jak to zrobić.
Puścili nas na wewnętrzny parking dla wystawców, także trochę premium jesteśmy. I przed chwilą policja tu przyjechała takim busikiem. Ale to, co jest ciekawe, to to jest L3 Ducato i ma w długiej wersji szybę z lufcikiem. Czyli super, muszę takiej poszukać do siebie.
Badamy sytuację.
Ten nagrywa.
O!
Lawety jakieś stoją, więc pewnie będzie jakiś sprzęt.
Puszek, patrzcie, puszek. Puszi! Ty stary rowerze.
No ten to chyba prosto z frontu przyjechał i się ustawił. O! No i faktycznie, co nie coś przyjechało. Teraz jestem w szoku. Wojsko lata na TGB. Kiedyś latali chyba Kanamami, potem Polarisami, a teraz coraz bardziej lecą w stronę Chinów. Tak to co? Dużo sprzętu. Akurat chyba takim wejściem weszliśmy. Natomiast średnio się na tym znam i chyba jestem średnio kompetentny, żeby się na ten temat wypowiadać. Ale są tabliczki. Proszę, jaki ładny rosomak. A wiem, bo przeczytałem. I krabik. O tych ostatnio głośno było. Ale te wszystkie czołgi i wozy opancerzone to jest nic w porównaniu do stanowiska odynce.pl. Tam będzie dopiero szał. Tylko najpierw trzeba to znaleźć, a z tym jest ciężko. O, to jest fajne. Kiedyś widziałem na YouTubie, jak ktoś zrobił coś takiego z malucha.
Fachowcy. Kamerysty mają. Nie to co ja, amator. Ja kubki miałem rozdawać, ale na pierwszym stoisku już mnie chycli. I już dostałem kubki zamiast rozdawać. Ale tutaj detektor za detektorem się wystawia. O, kojarzę tego gościa. Chyba go gdzieś widziałem na YouTubie kiedyś. Pomieszczenie techniczne odyńców. I odniosłem sobie parę rzeczy przed spotkaniami z ludźmi, bo jest ludzi sporo. Co mnie trochę dziwi, bo myślałem, że będzie mniejsza frekwencja. Ale nawet przy samym stoisku się trochę nazbierało. Zobaczcie, jak ładnie wyeksponowane. Tego to ja nie widziałem.
Stuletnia butelka.
No fajne, że wodoodporne. Dużo rzeczy do testowania, ale kto będzie kupował wszystkie te detektory? Mi na razie styknie. Panie kolego, jak to jest wziąć urlop z wojska, żeby przyjechać na targi wojskowe?
Trochę dziwnie, nie? Tak jakby zabrać drzewo do lasu? Takie porównanie?
Fajny urlop ma Hylozaur. Z pracą związany.
Fajnie. Ale są różne ciekawe rzeczy, bo tego, co tutaj jest, to ja na co dzień i tak w pracy nie widzę, nie?
No. Może i tak. Tu już trochę lepiej, bo CFK. Ale gdzie są markowce? I patent identyczny jak u mnie, czyli skrzynka Magnusiona przyczepiona. Oryginalne takie kosztują po kilkaset złotych, a ta stówkę. Ktoś ten sam patent wykorzystał.
Docelowo ludzi, którzy mnie
Dzień dobry. Czy
Dzień dobry.
oglądają.
jest zdjęcie?
Bardzo bym chciał. Z poszukiwaczy Tamizy.
To, ale to później.
Zrobimy sobie?
No ale nie masz jeszcze, nie?
Nie mam jeszcze, nie mam.
I jeżeli osoby młode mnie oglądają,
Wytniesz sobie, wykadrujesz.
Piękne zdjęcie.
To jest naprawdę.
Proszę bardzo, Odyniec na ściance. Już powoli się celebryta robi. Kurde, ja do Mazdy spawałem, a tu wystarczyło zagadać. Do nowego busa trzeba, tylko może nie taki, bo wagi chyba nie ma, ale trochę bym miał problem w kamperze. Ale z ciekawości, jakieś mniejsze. To trochę nadal przesada, ale kurde, gdzie jakby w kamperze zabudować takiego mniejszego. On już waży 25 kilo tylko. Jest jakiś pomysł. Albo postawić na ukryte skrytki, co może być jeszcze lepszym pomysłem. Safe można ukraść, chyba żeby go się przyspawało gdzieś porządnie. Trzeba na pewno pomyśleć. Drugi raz się okraść nie dam. Przynajmniej nie tak łatwo. Trochę się tu dzieje. Wyszedłem na chwilę na dwór, bo szukamy z Sebastianem.
Na fajkę wyszedł, powiedz szczerze.
Szukamy z Sebastianem jakiegoś jedzenia i podobno gdzieś na wejściu ma być jakiś catering do kupienia i tak dalej.
Ty zobacz, jakie te cztery.
No i te cztery do mieszkania.
Pancerne. Idziemy na grochówę.
Ale to nie, to jest przy głównym wejściu, a my jesteśmy na wewnętrznym parkingu, chłopie.
No to idziemy. Ja nie wiem, ja się nie znam.
My nie tu skręcili.
Ja z Wejherowa przyjechałem.
My nie tu weszli. Trafiliśmy na główne wejście i tu jedzenia jest wszystkiego w opór, także wszystko tu jest.
Tu będą takie rzeczy, co my chcemy.
Szukamy grochówki z polecenia widza i nie możemy znaleźć.
Będę go zjadł.
Misja zakończona sukcesem. Chylozaur zadowolony. Pojedzony. Cyk. Ale to trzeba stąd uciekać, bo jaki jest upał, to jest rzecz niesamowita. Jak wcześniej, jak podróżowałem, to narzekałem, że było zimno, a teraz jest na odwrót, jest odczuwalna z 30 stopni, ja się gotuję. Dosłownie. Takie coś by się do Mazdy przydało. Namiocik dachowy. Nic nowego, ale nigdy nie byłem w takim środku. Chociaż chyba w saperowym tylko. No i tu by się wyspał. Zdecydowanie by się tu wyspał. I to nawet nie najgorzej. Ale cena powala, bo to po 10 tysięcy kosztuje. To chociaż pewnie i są jakieś chińskie odpowiedniki tańsze. Tym razem odwiedził nas nie byle kto. Sam prezes Odynce.pl.
Witam widzowie.
Steczko we własnej osobie.
Tu mam na ciebie akta.
Na mnie akta, dokumenty. Teczka jak u Wardęgi. Pierwszy raz dostałem rysunek kampera. I mnie w środku. No klasa.
Się dzieje, co nie?
Zrobiło się tu ultra luźno, bo od rana była masa ludzi. Natomiast teraz jestem ciekawy jednego. Jest jakiś wykład półgodzinny o detektorystyce, o poszukiwaniach prawie. Jestem ciekawy, co tu będą gadać. Z czystej ciekawości się przejdę.
Jakiś tam gwoździ za stodołą, cokolwiek, to taka osoba może być, nie wiem, sąsiad zadzwoni, taka osoba może spędzić
No i sobie posłucham. Może się człowiek dowie czegoś nowego. Prawda, Chylozaur?
Tak.
sobie 24 czy 48 godzin.
Prawda. Łódzka szkoła się chowa przy takim filmowcu.
Kuba, co ty chcesz ode mnie?
Jak wyglądamy?
Niezależna komisja testująca bada nowego Rutusa. Ja jestem bardzo pozytywnie nastawiony i na pewno to wam obiecuję, że przetestuję. Tylko jeszcze z Tymonem się trzeba dogadać, ale myślę, że będzie dobrze. Bo mam naprawdę ochotę na ten detektor i trzeba go wziąć na jakieś puste miejsce typu Puck, gdzie sygnałów jest jak na lekarstwo i tam poszukać, zobaczyć, jak on będzie reagował. I się powoli targi kończyły. Skończyły się właściwie, bo już po 18. Teraz mogę sobie na spokojnie pooglądać wszystkie pojazdy z bliska, bez ludzi, bez tłumów. Wszystkiemu się można przyjrzeć. Tu się nowe rzeczy rozkładają na jutro. My idziemy na jakiegoś tego grilla, czy coś takiego miało być. Plastikowe to, nieprawdziwe.
Awansowałem na targach. Teraz mam dwie opaski. Czerwona jest od grilla, więc jesteśmy ekipą na grillu.
Ja jestem kim? CEO.
Ty jesteś team, to jest CEO główny od Odynce.pl, także wyżej być nie można.
Tak. No i tak nie jest. I tak nie jesteś na VIP-ie.
Na targach to nawet Odyńca mają. <laughs> Tylko my tak byśmy nie chcieli skończyć. Ale jest też zwykła kiełbaska.
Bierzesz jeszcze piwko? Tu masz świnkę.
Widziałem Odyniec. Klimat w drugiej hali jest zdecydowanie ciekawszy. Ludzie śpiący na materacach, biwakujący tutaj wszędzie na hali. A my wpadliśmy w posiadanie dwóch biletów takich ekstra VIP, gdzie tam zazwyczaj są przedstawiciele na przykład z Nokty, tacy wiecie, ludzie w garniturach. Skoro są, to idę zobaczyć, jak takie coś wygląda tam do góry. Przejdę się, no bo czemu nie? Nie wiem, czy to nie jest już w sumie zamknięte, bo chyba się trochę spóźniliśmy. To taka najbardziej VIP-owska impreza to weselny styl. Nie wiem, czy mi praw autorskich nie wywalą za muzykę? Mam nadzieję, że nie. My to bardziej taki plebs jesteśmy, więc to nie moje klimaty. Ja prosty chłopak jestem. W takich miejscach to tam raczej średnio. Ale odhaczone, zobaczone, co tutaj się dzieje. Zaliczyłem całe targi, gdzie tylko się dało wejść.
Aż mi łzy lecą.
Odyn!
Dzień dobry.
To nawet nie jest on!
Ale patrz, podobny jest. Łysy ma flary.
Człowieku, ja nic nie widzę.
Troszeczkę wiesz, bluza.
Powiedz ten, taktyczne zakupy. Taktyczne zakupy, jedziemy właśnie na taktyczne zakupy teraz do miasta.
Tak. To u mnie pika, nie u was.
To u mnie.
Oprócz tego, że trzeba się nachodzić, to co tu się w ogóle dzieje? To jest zwykły, zwykły weekend, zwykła sobota. A tu jest ludzi jak w Sopocie w sezonie. O, to było średnie. Ale naprawdę, ilością ludzi tutaj o tej godzinie jestem zaszokowany. Naprawdę jestem w szoku tym, co tutaj się dzieje. To wygląda jak Londyn, London Eye w tle. Ekipa jest gdzieś tam na mieście, ale to nie dla mnie. To nie mój świat jakoś tam. Chodzenie po rynkach i tak dalej. Dlatego ja wróciłem sobie do hotelu. Leżę i parę przydatnych rzeczy robię. A co konkretnie? Konkretnie to sobie montuję filma na jutro, bo jutro jest niedziela, więc o 14 musi wlecieć. No jakoś tak wolę spędzić ten czas. Ja się nie nadaję do takich rzeczy, gdzie jest dużo ludzi. Zdecydowanie jakoś wolę się przespać dłużej i wyspać jakoś porządniej. Trochę takie nietypowe w tych czasach. Kolejny dzień, do pokoju dołączył Chylozaur, bo tak było policzone. Wcześniej spał w Vito, a teraz się przeniósł tutaj.
No i nie wiem, czy wam coś dzisiaj ciekawego nagram, bo cały dzień będzie wyglądał tak jak wczoraj, więc jak się wydarzy coś ciekawego, to tak, to nagram. A jak nie, no to widzimy się jutro. Jednak coś się dzieje. Z Mańkiem mamy misję, żeby wleźć na kraba.
A nie wolno szło.
Ale którędyś wchodzą na kraba, przecież są ludzie, nie? Z drugiej strony jest pewnie jakieś wejście. Ile razy w życiu można mieć okazję wejść na kraba?
No ja jeszcze nie widziałem kraba od tego strony też nie widziałem.
No, a to już są pociski, którymi strzela.
Wczoraj można było tylko.
Nie wolno? Nie no, idealnie.
No, Kuba, dajesz.
Największy strach to, żeby telefon z kieszeni nie wypadł.
Usiądź sobie tu ładnie na róże, żebyś...
Tak? Na lufie? Chcesz takie zdjęcie mieć ładne?
Ja mam już z jednym.
No widziałem, ale to wiesz, na Leopardzie miałeś.
Nie można tu wejść na to.
Dorosłe chłopy, a...
A po krabie nie spódnie.
No. Jedna sprawa, chciałem wam nagrać środek, ale dostałem lekki opieprz, że nie można nagrywać w środku kraba, co jest dosyć sensowne, jakby się nad tym zastanowić, ale stąd jest bardzo ładny widok na całe targi, co zresztą mogę wam pokazać, byle nie nagrywać środka.
Ale możesz zrobić taką panoramę.
Targi miały być do 18, ale się skończyły 30 minut wcześniej. Popakowani jesteśmy i plan jest teraz taki, żeby jechać do Karola na jakąś fajną miejscówkę nad wodę, tam spędzić nockę i rano ruszyć gdzieś dalej w podróż. Problem tylko jest z live'em, no bo ja tak przyjadę tam 10-15 minut przed live'em, jeszcze mam taki nieogar w samochodzie i jestem tak zmęczony, głos mi siada. To były naprawdę konkretne 2 dni. Jeżeli ktoś był, to dzięki wam wielkie za spotkania. Parę fantów ciekawych dostałem. Fajnie było, tylko gardła to my nie mamy. To głos się zdarł, szczególnie w pierwszym dniu, gdzie było naprawdę głośno i był taki największy pik ludzi, największa ilość. Fajnie było, pokończyło się. Teraz z powrotem jeżdżonko w Maździe. Jestem już na miejscu, zresztą cała ekipa przyjechała.
Ale chyba przez to porzeczkowe szaleństwo, tak mi się wydaje.
Nawet młody przyjechał z kuzynką, także jest cała ekipa. Promik sobie tam pływa i mi się wydaje, że ja ten promik na Wiśle to widziałem już u Jarka Ogarka i to są chyba jego rejony, bo Wisła wygląda tak jak u niego na filmach. Muszę wygooglać, gdzie mieszka Jarek Ogarek, ale wydaje mi się, że to są te rejony, a ten prom kiedyś był na filmie, ale może gadam głupoty. Jest to już praktycznie u wszystkich. Nagrana ta nasza miejscówka. Ale jest ognicho, jest żarcie, są wędki, jest Karol.
Dobry.
Jest cała ekipa. I drewka nanieśliśmy. Dziwne rzeczy są.
Niepotrzebnie.
Siedzę sobie i Karol mówi, chodźcie obecne.
Nie mogę na ciebie patrzeć, no co?
<laughs> I on ma cały zestaw fryzjera i nawet ma pelerynkę profesjonalną. Ty się dziwisz, że to auto waży pod 3,5 tony. Ty masz tu wszystko.
Trzeba mieć, wiesz, żeby nie miał, jak nie miał z czego żyć, to mu sobie, wiesz.
No dobra. Jeszcze nigdy nie byłem u fryzjera w takich warunkach, także zaufam, zaufam, no.
No, u fryzjera na rybach, nie?
Karol stwierdził, żebym mu zaufał. No i zaufałem. Zobaczymy, czy opłaci się to. Może być śmiesznie.
No, na pewno będzie. <laughs>
Wy to widzicie pierwsi. I teraz ja idę zobaczyć. Zobaczymy, co z tego wyjszło. I zresztą włosy odrastają, ale wierzę Karolowi.
Włosy odrastają, to aleś pochwalił, no.
Czekajcie, bo teraz jeszcze ważna rzecz, żeby nie było, że za darmo.
No bo wiesz, przyjarane z góry i takiego soku jakiegoś dostali. Gdzie on tu ma ten plecak?
Ja już mówiłem, ja mam cały portfel tego już.
Proszę, proszę. Proszę, ale to jest droższe niż pieniądz.
Ale gdzie to się płaci tym w ogóle?
To możesz nakleić.
W Odyńcach jakaś zniżka będzie, czy coś?
Mhm, no, kod Korsir polecam, z nim najlepsze zniżki.
Tak? Dobra, to detektor se taniej wezmę.
Dalej to już był typowy standard, czyli ognisko, kiełbaski na ognisku, jedzenie, siedzenie i biwakowanie do samego wieczora. Dlatego nic tam nie ponagrywałem, no bo w takich miejscach najczęściej się nie nagrywa. Dzięki wielkie za oglądanie, za dotrwanie do końca. Następny materiał w czwartek. Na razie.